Dzień dobry, Dagmara Szczęsna. Witam ponownie na naszym kanale. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli nasz pierwszy film z tego cyklu i polubili bądź zasubskrybowali nasz kanał. Nadal prosimy o polubienia i subskrypcje, abyśmy mogli rozwijać tematykę związaną z odszkodowaniami zgodnie z Państwa oczekiwaniami. Dzisiejszy odcinek będzie o czynnościach, jakie należy podjąć bezpośrednio po wypadku, aby na przyszłość zabezpieczyć własne interesy. Jest to bardzo ważne, ponieważ niektórych rzeczy nie da się odtworzyć w późniejszym czasie. Oczywiście pierwszą czynnością, jaką należy podjąć zaraz po wypadku, jest wezwanie pomocy lub, jeżeli to konieczne, samodzielne jej udzielenie. Następnie ważne jest zabezpieczenie miejsca wypadku, aby zapobiec szkodom i utraceniu dowodów. W tym celu, jeżeli jesteś w stanie, spisz i sfotografuj istotne szczegóły dotyczące wypadku, w tym dane świadków, rejestrację pojazdów i miejsce wypadku. Jeżeli na miejsce przyjedzie policja, oczywiście to ona powinna wykonać te czynności, ale nie zawsze tak się zdarza. W sytuacji na przykład wypadku na chodniku, policja na ogół nie jest wzywana. Warto też sfotografować swoje obrażenia, bo takie rzeczy jak siniaki, otarcia szybko znikają. Osoby, które nie mają ciężkich obrażeń, powinny udać się mimo wszystko na badanie lekarskie w celu ustalenia pełnego zakresu obrażeń oraz zapisania ich w dokumentacji medycznej, która będzie niezbędna do dochodzenia późniejszych roszczeń. Nie należy bagatelizować żadnych dolegliwości, bowiem skutki wypadku, na przykład dotyczące urazów kręgosłupa, mogą ujawnić się nawet parę dni po wypadku. Jeżeli nie została wezwana policja, a zachodzą wątpliwości co do okoliczności wypadku, należy zgłosić to zdarzenie na policję. Sprawy odszkodowawcze są na ogół skomplikowane, dlatego najlepiej już na początku zwrócić się do profesjonalistów, którzy poprowadzą i podpowiedzą, co należy w danej sytuacji zrobić, aby zabezpieczyć własne interesy. W tym miejscu polecam naszą kancelarię, która wesprze Państwa od samego początku. Telefony i informacje, jak się z nami skontaktować, znajdziecie Państwo na końcu filmu. Jeżeli nasz film spodobał się Państwu lub macie Państwo związane z tym pytania, prosimy o komentarze pod nim. W kolejnym odcinku przedstawimy krótko, jak wygląda proces likwidacji szkody. Już zapraszamy i przypominamy o klikaniu w polub i subskrybuj. Dziękuję i do zobaczenia.